You can do all these uh, movements. I prepared three different movements for with Qigong.
Przygotowałem trzy różne ruchy Qigong.
Uh, also while you're sitting, yeah, you have not to stand.
Możecie je też wykonywać siedząc, więc jak wam wygodniej.
So please feel free however you feel good.
Możecie stać, możecie siedzieć.
And um, so I'm Michael Diemer again.
Jestem fizjoterapeutą, jestem członkiem społeczności poliwagalnej, organizacji teorii poliwagalnej w Niemczech
I'm physiotherapist and Qigong teacher and member of board of the Polyvagal Society in Germany here. And um, I decided um, to do these movements in my
i postanowiłem wykorzystywać tego rodzaju ruch jako swój język.
language. So I will squid into, I will turn into German, and I want to invite, and Sonja,
Sonia będzie tłumaczyła, bo ja będę prowadził te ćwiczenia w języku niemieckim, więc myślę, że to wystarczy, żebyście zrozumieli ten eksperyment.
she translated the thing, so you know enough. But I want, I want to invite you for an experiment.
Możecie poczuć różnicę, kiedy mówię po angielsku i
Just can you, can you feel what is, what is the difference now you, you hear me in English? What is the difference in my voice when I'm go into my mother language?
jaka jest różnica, kiedy przejdę na swój język ojczysty?
And then maybe it's not so important what I'm telling you.
Być może tak naprawdę nie jest ważne, co ja do was mówię, ale to, co czujecie, to, czego doświadczacie ruchem.
It's much more important what you are feeling, what's your exp- experience with the movement.
Może to jest zaproszenie do zrozumienia tego, popatrzenia na to.
This is the invitation. And this is an experiment. I hope it's good. So let's see.
Dobrze, zmieniam język.
Okay, now I'm changing. Okay. Ähm, für alle von euch, findet einen Platz, wo ihr eure Füße mal so platziert, dass ihr für ein paar Minuten, zehn, fünfzehn Minuten maximal, einen guten Stand habt, dass die Erde euch trägt.
Bardzo proszę, żebyście znaleźli miejsce, poczujcie swoje stopy i znajdźcie jakość tego, w jaki sposób podłoże was niesie, podtrzymuje.
Everybody can find a space where you your feet and just get the feeling of really finding the quality that the earth is and carrying
Und,
for ten to fifteen minutes, sorry.
und wer sitzt, spürt die Unterstützung des Stuhls und der Unterlage.
Jeżeli siedzicie, poczujcie tylko podparcie siedzenia.
And if you sit, feel the chair.
Und erlaubt der Schwerkraft, euch mal auszurichten. So ein Stehen mit Micro-Movements, mit kleinen Mikrobewegungen.
I pozwólcie, aby grawitacja was zrównoważyła, żebyście siedzieli, stali pionowo, używając mikroruchów.
And please allow balance you get using movements for doing that.
Fühl deinen Atem, wie er einströmt.
Feel your breath, how it breathes in or how it
Wdychajcie powietrze.
Genießt den Sauerstoff. Ein bisschen mehr könnte hier sein, aber
enjoy.
Nie mamy tutaj za dużo tlenu, więc tlen jest na wagę złota.
but much more, uh, viel mehr, genießt dieses Ausatmen und vielleicht könnt ihr mit jedem Ausatmen ein bisschen mehr hier ankommen.
But even more so, enjoy breathing out, and maybe every breath out.
Ale jeszcze bardziej cieszcie się wydechem. Z tym wydechem relaksujcie się coraz bardziej.
Und nehmt euch die Zeit zum Atmen.
I róbcie to w swoim czasie.
Please take time for breathing.
Wdech i wydech.
Ich habe drei Übungen gewählt, die etwas zwei Dinge fokussieren. Das eine ist das Zentrieren und
Mam trzy ćwiczenia, ale skupmy się na dwóch rzeczach.
Three
Na byciu w centrum.
things. One is
Centering. Und das andere ist eine kleine Aktivierung im Sympathikus nach diesen Stunden des Sitzens.
and, and the other one
Kolejną rzeczą jest taka mała mobilizacja w układzie przywspółczulnym.
mobilization, sympathetic after the sitting we've been doing.
Das Schöne bei Qigong ist, dass es mit wunderbaren Bildern hinterlegt werden wird, ist. Wir haben drei Ebenen. Es ist das Bild, der Name der Übung, die Bewegung und die Atmung.
Więc co, co jest fajne w Qigong, to co jest interesujące, to wykorzystuje obrazy.
So what's really nice about uses images um, behind
Mamy obrazy, ruch i oddychanie.
use images and
Wykorzystuje Qigong te trzy aspekty.
So, and this is you, Sie respektieren oder ihr respektiert bitte eure Grenzen. Was gut ist für euch, ist gut. Die Höhe an Übung, so wie es gut ist.
I szanujcie swoje ograniczenia.
limitations, whatever your body tells
Ograniczenia z własnego ciała, nie musicie przekraczać swoich ograniczeń.
you, your limitations.
Yeah. So, focus on yourself. So bleibt bei euch gerade und vielleicht könnt ihr eure Hände ein bisschen vor dem Unterbauch zu euch richten, ein kleines Zentrum, einen kleinen Raum beschreiben zu euch.
Wykorzystajcie dłoń, tworząc taką małą przestrzeń przed swoim ciałem.
Maybe you can use your hands create a space, space in front of you.
Und nehmt wahr, wo euer Nervensystem gerade jetzt ist.
I proszę, wczujcie się w swój układ nerwowy, to co wam ten układ nerwowy w tej chwili mówi.
Please, nervous system,
Die Erste Übung hat den Namen mit einer Hand die Sonne
Pierwsze ćwiczenie
First exercise name is Sun with
to jest wschód słońca,
Rise the sun.
rise the
czyli podnosimy słońce, wznosimy słońce jedną dłonią.
It's your capacity. Es ist eure Möglichkeit.
Mhm.
First, think about on your right hand.
Pomyślmy o prawej dłoni.
Where is your right hand?
Nehmt eure rechte Hand. Wo ist die rechte Hand?
And then, dann nehmt die Sonne, geht über die Mittellinie und hebt die Sonne nach links oben.
Take
I teraz mm, przenosimy to słońce na lewą stronę.
the sun, lift it to left, up side.
Der Blick geht zur Sonne.
Your um,
I patrzymy
View.
view looking at
bezpośrednio na to słońce teraz.
Und dann, dann nehmt die Sonne und führt sie zurück in euer Zentrum.
I potem przenosimy słońce z powrotem do naszego centrum.
it back into your center.
Dann die linke Hand
Bierzemy lewą dłoń
Take your left hand.
i robimy tę samą, tę, to samo, ten sam ruch w prawą stronę.
nach rechts und wieder zurück.
Wracamy do centrum.
Back to center.
Und experimentiert mal in eurer Geschwindigkeit, in eurer Tiefe, mit eurer Sonne.
Eksperymentujcie z własnym tempem, intensywnością ruchu.
Experiment with your speed, intensity, your movement.
Niech ten ruch będzie wasz.
Und wir wiederholen die Übung zu beiden Seiten im Wechsel.
I powtarzamy to ćwiczenie na dwie strony, raz w jedną, raz w drugą.
This exercise to both sides
Und mehr möchte ich gerade gar nicht sagen.
Już nic więcej nie będę mówił.
more about this.
Einfach wahrnehmen.
Po prostu zauważajcie.
Notice and perceive.
Fühlt ein bisschen die Drehung in der Wirbelsäule
Feel a little bit
Teraz przekręćmy się wzdłuż osi własnego kręgosłupa
und die kleine Dehnung, die passiert, die Öffnung über die Seite.
i delikatnie się rozciągamy
and it's happening when you open over your left side.
w lewą, prawą stronę.
Und lasst es uns noch zweimal zu jeder Seite tun.
Może powtórzmy ten ruch dwa razy na jedną stronę.
Still.
Und am Ende der Übung kommt ihr zurück zu eurer Mitte.
I na koniec ćwiczenia wróćmy do centrum.
The end of just come back to your center.
Lasst die Schwerkraft euch wieder ausrichten.
Pozwólmy grawitacji, aby nas doprowadziła do centrum.
Your gravity center you.
Spürt für einen Moment, was da gerade passiert.
Poczujmy
And just feel into what's this and what maybe is happening.
to, co się dzieje.
Atmen.
Bierzemy wdech.
Breathe.
Don't forget to breathe.
Das Atmen nicht vergessen.
Die nächste Übung war die Lieblingsübung im Traumasensiblen Qigong.
Kolejne ćwiczenie jest moim ulubionym, jeżeli chodzi o leczenie traumy.
It's the most favorite exercise.
Es heißt, die Wolken heben und teilen.
It's called
The clouds lift up and divide.
No, tutaj to ćwiczenie nazywa się Chmury podnoszą się i um, rozdzielają.
So, überkreuzt mal die Handgelenke vor eurem Unterbauch.
Skrzyżujcie proszę dłonie w nadgarstkach na
Your Wrists in
Lower
belly.
linii bioder.
Abdomen. Die Handflächen zeigen zur Erde.
Let your hands show
Niech dłoń jest skierowana do ziemi.
Und die erste Übung heißt, dreht die Handflächen zum Himmel.
I obróćmy teraz dłonie do nieba.
turn your hands towards the sky.
Dann hebt die Wolken
Podnieście chmury
Lift the clouds
in die Höhe, die euch gut tut.
and make it just as high.
tak wysoko, żeby wam było wygodnie, a potem rozdzielmy dłonie.
Dann separiert die Hände und legt die Handrücken aneinander.
And then take your hands apart,
Zbliżajmy tutaj grzbiety dłoń do siebie i rozdzielamy, rozdzielamy dłonie, rozdzielamy chmury.
Teilt die Wolken.
divide the clouds.
Legt die Wolken oder Was auch immer auf zwei Berggipfeln ab.
Put the clouds or whatever you have on
Mamy dwie chmury na szczytach dwóch gór
Und kommt zurück zur
side.
i potem wracamy od punktu, z którego zaczęliśmy.
Ausgangsstelle.
No, tak wygląda ćwiczenie.
Das ist die
That's the exercise.
Drehen,
Turn,
heben,
Łączymy dłonie, podnosimy, rozdzielamy
auseinander,
dividing,
ablegen
put it down,
i wracamy do punktu wyjściowego.
und zurück.
and come back.
Die Wolken heben und teilen.
Lifting the clouds and dividing.
Was auch immer eure Geschichte dazu ist.
Podnosimy i rozdzielamy.
Whatever story you like to go with it.
Und ladet euren Atem dazu ein.
And
Zaproś do tego ćwiczenia również swój oddech.
to this exercise
Zaproś go do, do, do swojego ruchu.
Und auch die Übung noch zweimal.
I jeszcze dwa razy powtórzymy.
This exercise time more.
Und kommt wieder in euer Zentrum zurück
I wróć teraz z powrotem do swojego centrum.
And then come again
Po prostu poczuj.
und fühlt.
and just feel.
I ostatnie ćwiczenie.
Last exercise.
Einen Bewegen und die Mitte stärken. To move a rainbow and strengthening
żeby poruszyć tęczę i wzmocnić centrum. Obie dłonie otwieramy.
Take both hands, nimm beide Hände
Tutaj proszę o tłumaczenie.
hoch, musst du wieder setzen.
Poproszę o podniesienie rąk.
Up.
Und lasst einen Regenbogen erstarren zwischen euren Händen.
I to jest, to jest tęcza, pojawia się tęcza.
Appear between your hands.
In euren Farben, und die können noch viel bunter sein.
I można wybrać własne kolory.
Choose your own colors.
Nie musi, mogą, może być więcej kolorów niż w, w tęczy.
I
Und wieder überlegt, wo links ist.
I sprawdź po prostu prawą i lewą stronę.
left side.
Und zu dieser Seite neigen wir den Regenbogen.
Teraz prze, przechyl swoją tęczę w jedną stronę i potem wróć
Lean your rainbow to that
Und dann kommt ihr wieder zur Mitte zurück,
na środek.
and come back to the center.
verliert den Regenbogen nicht
I nie upuść tęczy. I teraz w drugą stronę.
Don't lose your rainbow.
und dann nach rechts.
And then turn to right.
Das ist die Bewegung.
Na tym polega ten ruch.
The movement.
Fühlt diese Öffnung nach links. Wenn ihr nach links geht, fühlt die Öffnung auf der rechten Seite
Poczuj otwarcie, kiedy przechylasz się w lewą stronę, w, prawy, w prawą stronę.
Feel the open. Go to the left side, your right,
und auf der anderen Seite.
Poczuj je również, kiedy przechylasz się w drugą stronę.
and also side.
Die erste Übung, und diese Übung hilft dem Zwerchfell sehr, ähm, wieder sich zu öffnen und aus Erstarrungen rauszugehen.
To ćwiczenie pomaga przeponie, żeby tutaj pozbyć się wszelkiego rodzaju napięć, zamrożeń
So this exercise really helps you to loosen, loosen any or tensions be there.
Und ladet die Atmung ein.
i usprawnić oddychanie.
And invite your breathing.
Das wird sehr bunt hier.
Tutaj się robi naprawdę kolorowo.
It's getting really nice and colorful here.
So, lasst es uns noch auf jede Seite einmal.
I jeszcze raz na każdą stronę.
So maybe one more time to each side.
Und dann treffen wir uns alle in der Mitte wieder.
I teraz spotkajmy się wszyscy w środku.
And then let's meet everybody in the center.
Nehmt all diese Farben, nehmt all diese Kraft, nehmt all diese Power
Weźcie teraz wszystkie te kolory, wszystkie te moce
All the colors, all the power,
und lasst sie in euch, durch euch
i
come into yourself.
żeby przepuścić je przez siebie.
und wo immer ihr es im Körper fokussieren möchtet, lasst eure Hände einen
And
I skoncentruj je
Platz finden.
you want to focus on your body, let your hands
tam, gdzie chcesz w swoim ciele. Niech twoje ręce, niech twoje dłonie znajdą swoje miejsce.
Und lasst die Farben, lasst es wirken.
Niech te barwy zrobią to, co mają zrobić w tobie.
let these colors do what they can do for you.
Nehmt zwei tiefe Atemzüge.
Dwa głębokie wdechy.
Take two deep breaths
Powoli wróć
Kommt zurück.
and slowly come back.
Lasst eure Hände noch ein bisschen bewegen
i pozwól, żeby twoje dłonie poruszyły się nieco.
Allow your hands to slightly move.
Taki duży
und einen großen Kreis beschreiben.
Move to a big circle.
ruch po okręgu.
It's called the hand signs of Tai Chi.
To jest duże tai chi. Zamyk,
Close your feet
łączymy stopy.
Und schließt eure Füße.
und geht raus aus der Übung. Step out of this exercise.
Step out of the exercise. Yeah, sorry.
Thank you.